Odwieczne zgromadzenie. Nauczanie domowe. dwudziestego drugiego maja. Apokalipsa świętego Jana, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od dziesiątego do czternastego i od dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego. Uniósł mnie anioł w zachwyceniu na górę wielką i wyniosłą i ukazał mi miasto święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga. Źródło jego światła podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaspisu o przejrzystości kryształu. Miało ono mur wielki i wysoki. Miało dwanaście bram, a na bramach dwunastu aniołów i wypisane imiona, które są imionami dwunastu szczepów synów Izraela. Od wschodu trzy bramy, od północy trzy bramy i od południa trzy bramy i od zachodu trzy bramy. A mur miasta ma dwanaście warstw fundamentu, a na nich dwanaście imion dwunastu apostołów Baranka. A świątyni w nim nie dojrzałem, bo jego świątynią jest Pan Bóg Wszechmogący oraz Baranek. I miastu nie trzeba słońca ni księżyca, by mu świeciły, bo chwała Boga je oświetliła, a jego lampą Baranek. W tej wizji nowego miasta Jeruzalem, świętego zstępującego od Boga, które utożsamić możemy z Królestwem Niebieskim, widzimy pewne elementy bardzo ciekawe, gdy chodzi o odniesienie do naszej ludzkiej rzeczywistości. Mamy dwunastu aniołów, dwanaście pokoleń Izraela i dwunastu apostołów. Nowe Jeruzalem, Królestwo Niebieskie, zawiera zatem stworzenie, które wewnątrz tego królestwa ma miejsce, ma rolę, ma zadanie i możemy teraz je rozważać pod względem właśnie tego umiejscowienia, przeznaczenia, tak jak przez dwanaście bram, dwanaście pokoleń wchodzą wszyscy do królestwa, tak na dwunastu apostołach, na tym fundamencie wszyscy są budowani. Ale to, co dzisiaj chciałem podkreślić, to czasowość tego wydarzenia, jakim jest realizacja Królestwa Bożego. Ono się realizowało Przez aniołów, przez Izrael, a teraz przez Kościół. Aż w końcu będzie tym odmienionym, zstępującym od Boga, przemienionym cudownym królestwem. Ale ono ma realizację w historii. Tak jak w historii Izraela, tak teraz ma historię Kościoła. Tak jak byli zgromadzeni aniołowie, oddający chwałę Bogu, tak jak były gromadzone pokolenia izraelskie, aby nieść w sobie obietnicę i wydać Mesjasza, tak dzisiaj Kościół realizuje i głosi Królestwo Boże, które nadchodzi. Kościół jest więc elementem tego Bożego zamiaru, Bożego planu. A z drugiej strony nie jest wyrwanym, nie jest pozbawionym jakiegoś korzenia i nie jest pozbawionym jakiegoś finału. Kościół w czasie, w danym pokoleniu, w danym wieku ma do spełnienia swoją rolę, ma do spełnienia swoje zadanie. Z całą świadomością tradycji i przyszłości. Kościół jest na ziemi tą realizacją, którą Bóg zamierzył. Ta wizja, ten obraz Nowego Jeruzalem jasno i wyraźnie pokazuje, że Bóg zechciał wejść w czas, zechciał wejść w przestrzeń i w bardzo konkretnych warunkach realizuje swój program, swoje założenia. To nie dzieje się w jakimś nierzeczywistym, nierealnym albo podwójnym świecie. My należymy do tej cząstki i chodzi o to, żebyśmy to odkryli, że my włączamy się w piękny i potężny nurt Bożego działania i my przynależymy do pewnego projektu Bożego, w którym my mamy, odkrywając rolę, wykonać polecone zadanie. Podziękuj Bogu dzisiaj właśnie za swoich poprzedników. Podziękuj za całą historię narodu wybranego, za całą historię początków chrześcijaństwa, za całą historię wiary w narodzie polskim, po to, żeby odkryć swoją tożsamość. Niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.